Basenik. Elegancja stodoła. Bo to jest tak. Jeżeli się mówi o takich perełkach, takich typowych, powiedzmy legendarnych już prawie o punktach, gdzie na przykład Łapalice, albo na przykład pałac, gdzie stoi Dodge w, w tym, no, w, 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 w stajni, czy nawiedzony tam jakiś tam e, szpital, to to jest właśnie jeden z takich punktów. Legenda już. Historię można o tym pisać. Najpierw sobie obejrzymy. Ktoś się chyba dobierał do drzwi. Jeden naokoło. Ja muszę do, do stajni, dobra? Tylko na mnie. A dobra. Dobrze. Mamy wejście numer dwa. Standard. Żeby nie było tego. A jestem tu tylko drugi raz. Ale pałac robi wrażenie niesamowite. Okno otwarte. To był bodajże hotel. Ale głowy nie dam sobie uciąć. Z tego miejsca chciałem pozdrowić jeszcze Krysię, dzięki niej, bo to ona dała mi tutaj namiar. Jak jeszcze nie wiedziałem, co to jest typu strony typu Desolate. Jak ja tu byłem w lecie, to naprawdę masakra. Tutaj te wszystkie przejścia to były, kurde mać, popas, trzcie, jakieś tam pokrzywy, nie pokrzywy. Patrzcie. Brama wycię <laughs> wycięte. Wchodzimy. Wchodzimy. Ale przez to, że szukaliśmy wejścia i pisało na opiniach, że jo, bo trzeba tam trzy cztery razy po bagnach pochodzić, po krzakorach, te sprawy. Cztery razy albo trzy moją partnerkę na rękach nosiłem. Oczywiście cztery razy to sam rzekę przechodząc, bo po co? I o wilku mowa.
Koleś von Below, który to budował, on chyba tutaj żony i cór, dziecko stracił. I gdzieś tutaj właśnie jest w tym parku grób. Ponoć ładny, nie wiem. Nie znalazłem go wtedy, bo było pełno krzakorów, a teraz to w sumie pada. I zaraz idziemy pod dach, ale najpierw. To mi się przypomina kurde z Ojcem Chrzestnym. Jak koleś się obudził z głową konia. I moi drodzy parafianie, oto perełka. Dodge, stojący w stajni. Kurwa, dacie wiarę? To jest coś niesamowitego. Jeszcze koło zapasowe. To jest... To jest na całą Polskę. Jak Łapalice i tak dalej, słynnie. Ostatnio to jeszcze były płyty, są płyty! Resio, Roles. I się wpisułem tylko, gdzie to kiedy było. Mamy latarkę wyciągnąć. Dodge Intrepid. Kumpela się mnie pytała, kiedyś jak jej to opowiadałem, czemu tego nie wzięli, nie wzięli, nie ukradli. A ja mówię, hello, tych samochodów jest pięć czy sześć w Polsce, więc byłby problem, żeby to sprzedać nawet. Bo wszyscy by się pytali, a skąd to masz? To nie stało pod stołem. Klimat amerykańskiego tego stylu życia. Siedzę sobie w Dodge'u, brakuje tylko jointa, laska stoi, moja niunia. I jesteśmy. <laughs> Kochanie. Dodge wyposażony, jak widać, trochę poobdrapane. Przebiegu nie ma, kluczyków nie ma. Można? Można. Opony zapasowe. Zwłoków też nie ma. Bezpieczniki, niebezpieczniki. Silnik dwa przecinek siedem litra. <laughs> dwa przecinek siedem litra. No to kurczę, to jest ładne. Już można pozamiatać. Zardzewiały, bo zardzewiały, ale jest, nie? Teraz e, udaję takiego, co się na tym zna. Eee, Hihi. Dobre. Koła szerokie, zapasowe, jeszcze nie śmigane. Apteczka. Pytanie, co jest tutaj? Ale jak to się otwiera? Nie, nie otworzyło, nie wiem jak. Nie jestem mechanikiem. Czyli co? Dodge w stajni? <laughs> Mogła być e, głowa tego kozła, a nie tego konia. By pasował do Dodge'a. A tu? Pierduty, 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 pierduty. Nasi tu byli, bo jest specjal.
O, jeszcze jest takie wiadro.
I kuźwa.
Taki stary daty wiadro, tak, takich już teraz nie ma.
No. <laughs> Rzeczywiście. Wiadro z tych starych. Ale mamy jeszcze tą Urszulę. Ja pierdzie. I Rysiu, to jest the best.
Nie jestem pewna, że jak wychodzę normalnie zdjęcie, to muszę
Dirty Straits. E, nie ma Behemota. Brother of Army. O, fajny kawałek. Filtry, nie filtry. Dobra, tu są śmieciuchy. Dobra, lecimy.
zrobię fotkę z tym wiadrem, wiesz? Mam pomysł. Na
<laughs> Rynkowski, Rules. Czyli mamy Dodge'a.